Okej, zanim zaczniemy, uczcijmy proszę minutą ciszy moją starą koszulkę z Wolverinem, której niestety już nie zobaczymy w związku z tym, że nie wytrzymała kolejnego prania. Dlatego też dopóki nie kupię sobie nowej X-Menowej koszulki, będę nagrywał w tej oto Sherlockowej, bo ją lubię. Okej, do rzeczy. Bardzo łatwo nie lubić Ostatniego Bastionu i nic dziwnego, bo to film cholernie ułomny i rozczarowujący, szczególnie po tak wspaniałych poprzednikach. I cóż, też mam masę powodów, by sobie ponarzekać, ale jeśli jesteście ze mną tyle, by to pamiętać, umieściłem ten film na mojej liście Top dziesięć Guilty Pleasures i zdania nie zmieniam. Pomimo jego wad, muszę powiedzieć, że całkiem ten Ostatni Bastion lubię. Cholera, powiedziałem to. Ale zacznijmy od narzekania. Bo choć trzecia odsłona cyklu X-Men podąża podobną ścieżką co poprzedni kapitalny film, również przedstawiając nam trzy wiążące się ze sobą na koniec wątki X-Men, Magneto i tym razem Phoenix, tak zostało to wcielone w życie mocno nieporadnie i bez wyczucia. I nic dziwnego, bo ekipa pracująca na sukces poprzednich części już udziału przy tworzeniu trójki niestety nie miała. A miała mieć. W wersji Singera mieliśmy ponoć dostać historię opowiadającą o tym, jak rozmaite grupy interesów, w tym nasi X-Meni czy na przykład Hellfire Club, walczyli o kontrolę nad Phoenix, co brzmi super i ładnie nawiązuje do komiksowej sagi o Dark Phoenix. Niestety, reżyser X-Men i X-Men dwa popełnił błąd i opuścił uniwersum, które tak doskonale znał i czuł, na rzecz powrotu Supermana, którego to niestety położył i pogrzebał na kilka dobrych lat. Potem projektem miał kierować Matthew Vaughn, ale i on zrezygnował i po masie zawirowań, modyfikacji scenariusza i ogólnego bałaganu na stołku reżysera zasiadł Brett Ratner, który co prawda umie kręcić sceny akcji, ale z uniwersum X-Men zbyt wiele wspólnego nie ma. No i w związku z tym filmowi zwyczajnie zabrakło kreatywności, wyczucia czy subtelności. Przede wszystkim jednak kuleje sama historia i kompletnie jej nie kupuje i w zasadzie każdego z nakreślonych tutaj wątków. Po pierwsze Phoenix. Nie wiem, czy jesteście zaznajomieni z obiema długimi historiami odnoszącymi się do opanowania Jean Grey przez ten kosmiczny byt i tak, było ich trochę więcej, ale mam na myśli te dwie klasyczne. Ale wierzcie mi, to naprawdę ważny moment w historii X-Men, który odcisnął piętno na tych komiksach na tyle, że całe to zamieszanie wybrzmiewa w serii do dziś. Długo by tłumaczyć, o co w tej historii chodziło, więc polecam zerknąć samemu do komiksów, a w ostateczności przyjrzeć się trzeciemu sezonowi serialu animowanego X-Men, a my poprzestajmy tutaj na stwierdzeniu, że tak szokującego obrotu wydarzeń, gdzie ukochana przez czytelników bohaterka staje się niepowstrzymaną siłą zdolną zniszczyć całe układy słoneczne i zabijać miliardy istnień w mgnieniu oka, nikt się nie spodziewał, tak jak i samego zakończenia tej sagi. Tak czy siak, jeśli bierzesz do swojego komiksowego filmu postać o tak wielkim znaczeniu i tak ogromnym wpływie na całe uniwersum, to musisz zaoferować widzom coś równie wielkiego, coś o równie wielkim znaczeniu. W zasadzie mając Phoenix w filmie, to właśnie owa niszcząca siła powinna być w centrum wydarzeń i to wokół niej powinna się kręcić akcja.
Nawet głupie kreskówki robią to dobrze. W X-Men z dziewięćdziesiątego drugiego roku praktycznie przepisano historię Claremonta, bo z szacunku do autora zwyczajnie bano się modyfikować całość za dużo, natomiast Wolverine and the X-Men to właśnie Phoenix staje się punktem zapalnym wielkiego finału. Więc jak potraktowano Phoenix w filmie Ratnera? No cóż, Jean zabija Cyclopsa, co mogłoby być fajne, ale dzieje się poza ekranem. Potem uwodzi Wolverina, znika, usuwa z drogi Xaviera, przypominam, że to trzeci film, gdy to się dzieje, i przechodzi na stronę Magneto. Po co? Serio, Jean jako awatar Phoenix ma nieograniczoną moc, czemu więc wojenka mutantów z ludźmi miałaby ją w ogóle obchodzić? Kompletnie nie rozumiem tego wątku, to jasne, że Magneto ma interes w trzymaniu przy sobie Jean, choć to cholernie niebezpieczne, ale co ona tu robi? Nawet zakładając, że nie jest dokładnie to ta sama kosmiczna siła co w komiksach. Nie bardzo rozumiem, po co istocie potrafiącej zetrzeć człowieka w pył mrugnięciem oka jakiś sojusz z bandą dziwaków kryjącą się w lesie. Phoenix powinna być ponad tym, powinna być zagrożeniem, z jakim bohaterowie się jeszcze nie spotkali, a nie po prostu silniejszym mutantem po stronie tych złych. Druga sprawa, wątek Magneto. Więc ten znów zbiera armię popleczników, by wreszcie doprowadzić do wielkiej wojny z ludźmi, ale tym razem wpasowuje się w nerwowe nastroje wielu mutantów, którzy do tej pory siedzieli cicho, ale teraz gotowi są iść śladem mistrza magnetyzmu. Dlaczego? Ano ludzie wynaleźli lekarstwo pozwalające pozbyć się genu X z organizmu, czyli w praktyce przestać być mutantem i cofnąć się o jedno stadium ewolucji. Nawet nie pytajcie jak.
Of course! Don't you know anything about science?
W każdym razie brzmi całkiem rozsądnie, nie? Magneto boi się, że ktoś zacznie w końcu masowo i przymusowo pozbawiać mutantów mocy, albo co gorsza trzymać ich pod kontrolą. Nic dziwnego, że to dobry moment na powstanie. Tyle, że no cóż, jest to bardzo po macoszemu naszkicowane w samym filmie. Wygląda to tak, że Magneto dowiaduje się o lekarstwie i stwierdza, o kurwa, reptilianie chcą nas zaczipować i zbiera armię. Brakuje jakiegoś build-upu, brakuje czegoś, co by pokazało nam, że cała akcja z powstaniem jest uzasadniona i jego uczestnicy mają mocne powody, by wziąć w nim udział. A na dobrą sprawę jest wręcz przeciwnie, wielu mutantów dobrowolnie przyjmuje lekarstwo, na przykład Rogue, dla której to trudna decyzja, ale cóż, to jedyne wyjście, by kiedykolwiek mogła doświadczyć bliskości z kimkolwiek. No mogłaby jeszcze brać ze sobą tego dzieciaka, którego mutanckie moce są źródłem owego lekarstwa i kazać mu patrzeć za każdym razem, gdy miałaby ochotę na trochę prywatności z jakimś mężczyzną, ale domyślam się, że to nie wchodzi w grę. Tak czy siak, jest grupa mutantów pozytywnie nastawiona do lekarstwa, jest grupa mutantów podchodząca do niego bardzo nieufnie, ale nie za bardzo przekonuje mnie, skąd tu nagle wielki marsz na wyspę Alcatraz, gdzie znajduje się laboratorium produkujące ów lek. I jasne, służby porządkowe zostają szybciutko uzbrojone w pistoleciki z dawką lekarstwa, ale używają go tylko w ostateczności. Tak czy siak, ten wątek sam w sobie jest ciekawym pomysłem. Problem w tym, że nie doczekał się odpowiedniego rozwinięcia i ciężaru, identyczny jak i wątek Phoenix. No i mamy także trzecią grupkę, czyli naszych tytułowych bohaterów. I doceniam tu fakt, że postarano się nieco urozmaicić skład osobowy, nadając więcej znaczenia postaciom, które w poprzednich częściach zaliczyły tylko cameo, z kolei pozbywając się z pola widzenia innych.
Kitty Pryde, Colossus, Beast, wszyscy wyglądają bardzo fajnie i wnoszą sporo dobrego do ekipy. Z kolei za Cyclopsem, Rogue czy Jean w gronie X-Men nie ma chyba co płakać. Natomiast zupełnie nie rozumiem, czemu Storm zostaje mianowana liderem grupy. Komiksowa Storm? Okej, nie miałbym nic przeciwko, ale filmowa? W życiu przez te dwie ostatnie części nie robi nic, co by pokazywało jakieś jej cechy przywódcze. Ba nawet w ostatnim Bastionie wszystkie decyzje podejmuje Wolverine i to on de facto dowodzi X-Menami. Bardzo rozczarował mnie też brak Nightcrawlera, którego osobowość pasowałaby jak ulał do grupy w tych ciężkich dla niej chwilach. Podobno Alan Cumming nie chciał się już bawić w to całe żmudne charakteryzowanie, ale myślę, że sensowny czek by pozwolił mu zrewidować poglądy, więc to chyba akurat żadne wytłumaczenie. W sumie mówimy tu o aktorze, który wystąpił w Dziedzicu Maski. Zdecydowanie chciałbym więcej Nightcrawlera, na przykład zamiast kompletnie bezużytecznego w tym filmie Warrena Worthingtona. Angel jest jednym z klasycznych X-Menów, więc sama jego obecność jest jakoś tam uzasadniona, ale szkoda, że równie dobrze mogłoby tu go nie być i nic wielkiego by się nie stało. Ale jeśli jesteście fanami komiksów i takie pierdółki was irytują, to nawet nie starajcie się zrozumieć, co chodziło po głowie autorom, kiedy pisali popleczników Magneto. Pyro nagle staje się mroczny i zły i gada coś o zabijaniu profesora. Callisto... Um, Callisto z jakiegoś powodu nazywa się tak, jak się nazywa, choć dysponuje zupełnie innymi umiejętnościami i wygląda zupełnie inaczej niż jej komiksowy odpowiednik, ale najlepszy numer zrobili Psylocke. Znacie Psylocke, tę mutantkę, której charakterystyczną mocą jest wyłanianie się ze ścian? Ech. O, a to według napisów jest Kid Omega. Wiecie, ten sam. Panowie scenarzyści, macie tak ogromną bazę bohaterów do użycia z najróżniejszymi umiejętnościami, naprawdę nie musicie wymyślać ich od nowa. Na etapie trzeciej części większość widzów to i tak głównie fani uniwersum, więc czemu by nie dać im takich małych epizodów z ulubionymi postaciami robiącymi coś fajnego? Jasne, że nie mam nic przeciwko zmianom wobec materiału źródłowego, ale jeśli służy to historii, spójności i tak dalej, ale tutaj jeśli sam scenariusz jest do kitu, to może warto by było w zamian podlizać się nerdom wyczytującym w sieci każdą notkę, jaki to mutant może się pojawić na pięć sekund w filmie? No ale cóż, najwyraźniej ważniejsze byłoby nawiązać do internetowego filmiku z bluzgającym Juggernautem.
The Juggernaut, bitch!
No i cóż, taki to już jest Ostatni Bastion. Film, który zawodzi i w takich małych rzeczach istotnych tylko dla czytających komiksy, i jeśli chodzi o główną oś fabularną, doprawiając wszystko masą ogólnego chaosu, niespójności i efekciarstwa, przysłaniającego fakt, że zupełnie nie udało się odtworzyć atmosfery poprzednich filmów o mutantach. Dlatego też nie za bardzo nadaje się do polecenia komukolwiek, ani fanom komiksów czy wcześniejszych odsłon cyklu, ani przypadkowym widzom. Ale tak jak już mówiłem, choć z czystym sumieniem odradzam oglądanie Ostatniego Bastionu i tak naprawdę mam tej produkcji bardzo dużo do zarzucenia, tak gdzieś jest we mnie coś, co sprawia, że wciąż mam trochę sympatii do tego bękarta spłodzonego przez Ratnera. Podoba mi się pomysł z przedstawieniem kilku nowych mutantów, podoba mi się fakt, że wreszcie w finale dzieje się coś masowego, to jest zaangażowanych jest znacznie więcej osób niż tylko grupka X-Menów i ich kilku wrogów. Generalnie mamy pokazane naprawdę duże i monumentalne starcie, Może nie na miarę Władcy Pierścieni, ale nie ma co porównywać skali. Co więcej, film nie boi się dość odważnych ruchów. Bohaterowie giną, tracą swoją moc i tak dalej. No i cóż, choć autorzy nie byli w stanie dać nam angażującej historii, ciekawych bohaterów, czy jakichś aluzji dla komiksowych nerdów, to w zamian dostaliśmy naprawdę sporo nieźle nakręconych scen akcji, plus jedną niesamowitą sekwencję, w której Magneto przenosi most Golden Gate. Wow! Kapitalnie to wygląda i dziś w zasadzie, jeśli miałbym polecić Ostatni Bastion z jakiegokolwiek powodu, to byłby to właśnie on. A w zasadzie w ogóle rola Iana McKellena, który znowu jest niesamowity. Co najważniejsze, wtóruje mu reszta obsady, a w szczególności Famke Janssen w roli Jean, która ma duży plus za sprawienie, że Magneto prawie się posikał ze strachu, oraz nowy Beast, który wygląda dokładnie tak, jak powinien i cholernie się dziwię, jakim cudem udało się przenieść tak dobrze, tak absurdalnie przecież wyglądającą postać na taśmę filmową. Czy Kitty Pryde, ale o umiejętnościach i sympatii, jaką zawsze wzbudza na ekranie Ellen Page, nie muszę przecież mówić. Nawet ten nieszczęsny Juggernaut w wydaniu Vinniego Jonesa wydaje się całkiem dobrym pomysłem, pomijając jednak jego dialogi czy głupkowaty strój. I nachodzi mnie taka refleksja, że cóż, tak właśnie wyglądałyby pierwsze filmy o X-Men, gdyby za ich tworzenie nie wziął się Bryan Singer. Wiecie, masa wybuchów, głupia, nie trzymająca się kupy fabuła, kupa postaci wrzucona bez ładu i składu do filmu i tak dalej. Tak jak mówiłem przy okazji pierwszej części X-Men, mówimy tutaj o komiksie, który cholernie trudno jest przełożyć na film. Ratnerowi się to nie udało, ale wciąż dostajemy wybitnego McKellena, dostajemy kilka godnych zapamiętania scen, dostajemy sporo akcji i choć nie ma tu absolutnie żadnej głębi i drugiego dna, to trudno też narzekać na nudę, bo dzieje się całkiem sporo. Zdecydowanie za mało, by dotrzymać kroku bardzo dobrej części pierwszej i kapitalnej drugiej, ale wystarczająco bym od czasu do czasu do ostatniego bastionu wrócił. Następnym razem powinniśmy sobie powiedzieć o filmie X-Men Origins Wolverine, ale wiecie co? Zróbmy sobie przerwę od narzekania i w zamian pomówmy o innej produkcji związanej z naszym ulubionym Rosomakiem, mianowicie w pewnym serialu animowanym. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia!
Magneto's hordes are on the way to pillage, burn, and plunder. But there's one team that will not yield, the team that strikes like thunder. X-Men, X-Men, this is the day, this is the day. X-Men, X-Men, coming your way.
Come on! Grow those back.